Tomasz Midzierski, dwa tysiące siódmy rok. Skala od jeden do dwudziestu. Strzał z dystansu. dwa. Gra z pierwszej, nie, przepraszam, dribbling. jeden. Główkowanie. siedem. Krycie. osiem. Wślizg. piętnaście. Gra zespołowa. Niech będzie dziesięć. Skoczność. O, wtedy tak, to wtedy wysoko. piętnaście. Cechy przywódcze. dwa tysiące siódmy rok, to tak mocne pięć. Agresywność dwanaście. Rzuty karne <laughs> jeden. A teraz porównamy ze skautami gry Championship Manager z dwa tysiące siódmego roku moje oceny. Uwaga. Strzał z dystansu. O, ja dałem dwa, tam jest siedem. Dribbling. I dałem jeden, jest dwa. Główkowanie dałem siedem, jest trzynaście. Krycie osiem, trzynaście. Wślizgi dałem piętnaście, tutaj tylko czternaście. Dziwi mnie to bardzo. Gra zespołowa piętnaście, bardzo dużo. Skoczność tylko dziewięć. Cechy przywódcze jedenaście. Agresywność dwanaście, a tu trzynaście, więc niewiele się pomyśli, pomyliłem. I rzuty karne dałem jeden, a jest dwa. Także pozdrawiam skautów Championship Managera. Myślę, że nadajemy na tych samych falach.